Zwierzęta żyjące na Ziemi są niesamowite. Niektóre z nich przybierają odrażającą postać, przypominają kosmiczne stwory, strasząc tym samym człowieka, mimo iż są niegroźne. Inne z kolei są bardzo inteligentne, choć nie wydają się być takie. Przykładem tych zwierząt mogą być chociażby delfiny czy też wieloryby. Jednak czy może istnieć zwierzę, które jest w stanie się porozumieć bez problemu z ludźmi, jak i z innymi zwierzętami? W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam wodne konie, istoty, o których możemy usłyszeć z relacji świadków, jak i z mitologii. Przez większość z badaczy są uznawane za stworzenia nieprawdziwe, istniejące jedynie w ludzkiej wyobraźni oraz źródłach kultury. Jeśli jednak wierzyć zeznaniom osób, które widziały owe kreatury, zamieszkują one prawie cały świat, w szczególności obszary Europy. Tak więc przejdźmy do pierwszego przedstawiciela tej jakże licznej grupy nieznanych kreatur. Jest nim Alastyn, pochodzący z Irlandii. Uważa się go za jedną z najbardziej agresywnych odmian z rodziny wodnych koni, która jest mięsożercą. Określany jest także mianem Agusti. Świadkowie opisywali zwierzę jako wodnego konia, który jest zdolny przemienić się w człowieka, za wyjątkiem uszu, które wciąż pozostawały końskie. Według legend ulubionym zajęciem Alastyna było zwabianie niczego nie spodziewającej się ofiary. Udawał wtedy posłusznego konia, którego łatwo jest oswoić. Gdy oczarowana osoba zaufała zwierzęciu, ta zaczęła biec w kierunku najbliższego jeziora lub koryta rzeki i topiła ofiarę. Niektórzy mieszkańcy wiosek w okolicach jezior dostrzegają nieznajomą sylwetkę dzikiego konia, który rzekomo biega po łąkach. W pewnym momencie zeznań wbiega wprost do jeziora i niknie w jego toni. Niektórzy z mieszkańców nie przyznają się co do autentyczności zwierzęcia, nie chcąc się ośmieszyć. Jednak nie wszyscy popadają w obłęd, twierdzą, że wiedzą, co widzieli, nie mają powodu do wstydu, ale przeżycie to, mimo iż krótkie, wzmocniło ich wiarę w istoty fantastyczne. Co ciekawe, niektórym z mieszkańców koń pomógł mimo swego agresywnego zachowania. Pewnego dnia młoda dziewczyna biegła po lesie, szukając kwiatków na wianek. Niestety nie znała dobrze lasu, gdyż była wtedy na wakacjach, jak twierdził u ciotki, a więc zgubiła się. W pewnym momencie ogarnęło ją przerażenie. Nie wiedziała, w którą stronę ma iść. Wtem na swojej drodze ujrzała szarego konia, który wyłania się zza drzew nieopodal płynącej rzeki. Początkowo wydawał się bardzo łagodny, powoli podchodził do dziewczynki. Nagle dostrzegła w jego pięknym wyglądzie coś dziwnego. Jego oczy były niebywale duże oraz białe w środku. Dziewczyna wystraszyła się i uciekła. Jak się później okazało, zwierzę nie odpuściło, śledziło ją, blokując niektóre przejścia. Dziecko uciekło, jak się okazało, później do domu. Alastyn zniknął i ślad po nim zaginął. Kolejnym przedstawicielem wodnych koni jest Edge Usi, pochodzący również ze Szkocji.
Tak jak w przypadku innego szkockiego potwora, Nessie, jest on bardzo tajemniczą kreaturą, która ujawnia się bardzo często. Okrucieństwo tej legendarnej bestii jest znane na całym terenie Szkocji oraz Wielkiej Brytanii. Jej obecności towarzyszy dziwny słodki zapach połączony z gnijącymi zwłokami. W trakcie pożerania ofiary wchodzi w coś, co przypomina ekstazję. Swoją zdobycz pożera w całości, za wyjątkiem wątroby, która zawiera substancje dla niego trujące. Wygląd odbiega od przyjaznych kuców. Przypomina konia obrośniętego glonami w zielonkawej barwie. Tak samo jak w przypadku swych kuzynów posiada możliwość metamorfozy. Według osób, które napotkały Each Aisa, wytwarza on dziwną klejącą wydzieliną, co tłumaczyłoby, dlaczego jego ofiary nie są w stanie uciec od bestii, gdy ta ich dostrzeże. Bestię spotkać można na spokojnych jeziorach oraz w morzach. Jeśli chodzi o relacje, pochodzą one najczęściej od rybaków i są one dość starej daty. Pierwsza z nich opowiada los grupy dzieci, które bawiły się z kucami. Na pierwszy rzut oka wszystkie z nich były zadowolone. Jednak jedno z nich nie siedziało na kucu, lecz na bestii, która, jak się okazało, nie chciała utracić ofiary. Gdy dzieci zobaczyły, że ich rówieśnik nie może zejść z ciemnego kuca, chciały mu pomóc. Wszystkie próbowały oderwać go od pleców Each Asia, jednak na próżno się męczyły. Jedna z dziewczynek pobiegła po rodziców, w tym czasie pozostali wpadli na pomysł, żeby też pojeździć na koniu. Zmieścili się wszyscy. Koń najwyraźniej na to czekał, gdyż pobiegł w kierunku jeziora i ślad po nich zaginął. Gdy dorośli przyszli, nie widzieli nigdzie pozostałych dzieci. Plotka krąży, że po paru dniach ich wątroby spłynęły do rzeki płynącej nieopodal ich miasta. Kolejna opowieść, która została tym razem opublikowana w drugim tomie opowieści z zachodniej Highland, opisuje tragedię, jaka spotkała kowala. Historia głosi, że mężczyzna posiadał na własność stado bydła, które było codziennie pielęgnowane przez jego dzieci. Pewnego wieczoru jego córka poszła zaglądnąć do zwierząt, jednak nie wróciła do domu. Następnego ranka kowal i jego syn odkryli wypatroszone szczątki dziewczynki. Widok był masakryczny. Wszędzie panoszyła się porozrywana odzież. Po przeszukaniu terenu odnaleźli także jej płuca oraz serce leżące niedaleko jeziora na skalistym wybrzeżu. Załamany kowal poprzysiągł pomścić swoją małą dziewczynkę. Wraz z synem zbudowali małą kuźnię nad brzegiem jeziora. Chłopiec podsycał ogień, podczas gdy jego ojciec pracował przez cały dzień i kuł masywne żelazne haki. Gdy słońce zaczęło zachodzić, mężczyzna i jego syn umieścili padlinę z owcy na ogień. Zapach pieczonego mięsa długo unosił się w poprzek wód owianych mgłą. Nagle ogromne pęcherzyki powietrza zaczęły wydobywać się z głębin wody. Zaczęły wynurzać się konie dziwnej maści. Opisywane były jako brzydkie, kudłate poczwarki. Zwierzę w mgnieniu oka porwało owcę. Jednak Szkoci nie darowali mu tego. Od razu wyskoczyli z ukrycia, wbijając mu haki.
Walczyli dość długo, jednak wyszli z tego zwycięsko. Bestia poległa. Dumni z siebie za pomszczenie członka rodziny postanowili podzielić się sukcesem z innymi mieszkańcami. Jednak ciało końskie zniknęło nad ranem, tak samo niespodziewanie jak się pojawiło ostatniej nocy. Wodne konie są bardzo często spotykanymi zwierzętami, niezwykle tajemniczymi oraz drapieżnymi. Osiedliły się również w miejscach, gdzie teoretycznie nie miałyby szans się dostać. Kabel Ashtay jest jednym z takich okazów. Tak jak wszyscy jego kuzyni upatrzyli sobie wodę jako najlepsze środowisko życia, jednak spotkać można go jedynie w górskich jeziorach. Tak jak w przypadku pozostałych członków grupy koni wodnych, poluje na swoje ofiary, wykorzystując swój niepozorny wygląd. W odróżnieniu od innych gatunków nie posiada zdolności zmiany postaci na ludzką. Jednak mimo wszystko idealnie wtapia się w tło. Jest maści szarej. Niestety trudna dostępność obszaru uniemożliwia bliższe poznanie tego zwierzęcia. Relacji na jego temat praktycznie nie ma. Skąd więc wiadomo, że takie zwierzę istnieje? Ano z rysunków oraz nielicznych wzmianek. Według nich zwierzę to nie jest aż tak agresywne, żywi się głównie zwierzętami leśnymi oraz roślinami. Cały dzień przebywa w wodzie, wychodzi jedynie po to, aby się pożywić. W czasie zimy siedzi w głębinach, zapadając w stan hibernacji, podobny do tego, w jaki wchodzą krokodyle. Tak więc omówiłem dla Was trzy podgatunki wodnych koni. Czas na ostatni, najbardziej znany, który pochodzi z czasów mitologicznych. Jednak czy to tylko i wyłącznie istota fantastyczna? Kelpie, najbardziej rozsławiony morski koń. Pojawia się na przykład w grze na konsolę PS2 Dragon's Grey 2 jako partner Huncha. Kelpie ma tu wygląd niebieskiego konia z dużym rybim ogonem i mierzy ponad 8 metrów długości. Ponadto Kelpie to także imię konia Ciri z serii książek o Wiedźminie Andrzeja Sapkowskiego. Jeśli chodzi o książki, to z pewnością należy także wspomnieć o Kelpie pod nazwą Konia Wodnego, która występuje w cyklu Efemera Annie Bishop. Nieostrożny wędrowiec, który spróbuje je dosiąść, zostaje spętany zaklęciem, które uniemożliwia mu zejście z konia, po czym ginie zaprowadzony przez wierzchowca na dno najbliższego jeziora. Motyw Kelpie pojawia się również w piosence zespołu Amarena Band pod tytułem Konie pływają. Kelpie to kolejny podstępny koń, który podobno mieszka w białych wodach Irlandii, Szkocji oraz Walii. Słynie ze swej agresywności oraz sposobu, w jakim ukazuje się człowiekowi. Mianowicie pojawia się znikąd, towarzyszą temu grzmoty oraz jasne światła. Co ciekawe, istnieje wiele opisów tej bestii. Przez Szkotów uważana jest za groźną, czarną istotę, podobną do połączenia konia oraz byka.
Posiadać ma także dwa rogi, zdobiące jego czaszkę. Tak jak większość wodnych koni, może także przyjąć kształt człowieka, który według opisów jest kudłaty i szorstki, podobnie jak człowiek pierwotny. Istota ta posiada charakter. Każda jest inna. Niektóre z nich są agresywne i skłonne do zbrodni, inne pomagają ludziom, na przykład informują o katastrofach. W średniowieczu bardzo często obserwowano ową istotę. Zauważano, że gdy poziom wody miał się podnieść bardzo dużo, topielców było odnajdywanych na jej tafli. Tak samo działo się w przypadku ulew oraz huraganów. Niektórzy z mieszkańców Szkocji twierdzą, jakoby zwierzę to krzyżowało się z normalnymi końmi. Jedyną relacją, jaką odnalazłem na ten temat, pochodzi z 1876 roku. Wtedy to dwóch mężczyzn niedaleko miejscowości Sunderland wracało z pubu do domu niedaleko wybrzeża, kiedy to dostrzegli dziwnego mężczyznę poruszającego się dość nietypowo. Był przygarbiony i tak jakby używał całej swojej masy do poruszania się naprzód. Z początku myśleli, że jest to jakiś pijany facet, jednak ten nagle zakręcił w stronę morza, zanurzył się po kolana i upadł. Mężczyźni raz dwa ruszyli mu z ratunkiem. Otrzeźwieli, gdy się okazało, że na jego miejscu nie było niczego. Facet zniknął. Nagle w oddali słyszeli plusk i dziwne światło wydobywające się z wody. Szczerze mówiąc, ciężko mi cokolwiek powiedzieć na ten temat. Zwierzę to na pewno rozpowszechniło się na cały świat i wbiło w kulturę. Jednak nie jestem pewny co do autentyczności bestii. Ciężko wyobrazić sobie wielkiego wodnego konia, który na domiar tego jest w stanie zmieniać się w człowieka. Sądzę, że wszelkie zgony osób były tak naprawdę dokonaniem jakiegoś zabójcy, który wykorzystywał wierzenia ludzi. No bo w końcu tylko potwory zostawiają resztki wnętrzności, no nie? Jeśli chodzi o rozpowszechnienie tej istoty, sposób na to jest bardzo prosty. Wystarczy na przykład pojechać gdzieś na wakacje i opowiedzieć paru osobom legendę o bestii. Sami zaczną ją dostrzegać. Oczywiście to tylko i wyłącznie moje zdanie, argumentowane tym, że tak naprawdę niewiele dowiadujemy się z relacji o tym zwierzęciu, jak i tym, że według naukowców nie ma prawa istnieć. A wy, co sądzicie o wodnych koniach? Czy faktycznie mogą istnieć? Piszcie swoje zdanie na ten temat. W tym momencie żegnam się z wami. No i co? I trzymajcie się. Cześć!